Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dzisiaj materiał dotyczący złości. To bardzo ciekawa emocja, emocja, która czasami jest mocno wyparta. Wtedy bardzo często obiera się w taką złość, która powoduje pewnego rodzaju destrukcję albo w świecie na zewnątrz, albo w naszym wewnętrznym świecie. Też emocja, która bardzo często z uwagi na być może czasy, w których żyjemy, jest pokazywana w takiej tylko negatywnej konotacji. Więc dzisiaj słów kilka o złości. Do nagrania tego materiału natchnęły mnie wczorajsze ustawienia, które dużo o tej złości mówiły w takiej bardzo szczególnej dynamice, o której mówił też Bert Hellinger. Więc o tym dzisiaj słów kilka. Mam do czynienia z różnymi rodzajami złości. Jest taka złość, która bezpośrednio jest wynikiem naszej reakcji na to, co nas otacza, na zachowanie ludzi w świecie, który nas otacza. Ona jest jak najbardziej zasadna, uwarunkowana, adekwatna do rzeczywistości często, więc my czasami złościmy się w takim przekonaniu, że musimy czegoś bronić. Więc ktoś źle nas traktuje, ktoś źle potraktował kogoś z naszych bliskich, ktoś nas oszukał, ktoś zajechał nam drogę, być może tak, że prawie spowodował wypadek i mógł spowodować jakieś zagrożenie. Ktoś w jakiś sposób nas obraził. I to wszystko często powoduje w nas złość, ale to jest taka złość, która, jeśli mamy na to odwagę, wiąże się z bezpośrednią reakcją. Ta reakcja ma służyć pewnej obronie i czuje się to, że ona ma bronić naszą jakąś wewnętrzną integralność. Ma bronić jakiś świat, który staramy się powołać do życia, chociaż to duże słowa, ale być może ten nasz mały świat, to nasze poletko w jakiś sposób chcemy chronić, aby w jego zakresie móc dalej się rozwijać tak, jak chcemy to robić. Więc taka złość, która wiąże się z jakąś akcją, na którą my mamy reakcję być może pełną złości, ale czujemy, że ta reakcja służy albo integralności, albo temu, żebyśmy mogli iść dalej. I jeszcze jeden ważny, ważny komponent tej złości akurat to to, że ta złość z reguły szybko mija.
A my z powrotem możemy przestawiać się na swoje cele. Więc jeżeli czujemy się w jakiś sposób zagrożeni i reagujemy na to złością, a potem możemy przejść już nad tym do porządku dziennego. Jakaś eskalacja miała tam miejsce, ona tam została, sprawa została tam załatwiona, albo nie została tam załatwiona, natomiast my nie czujemy potrzeby, że to w jakiś sposób nam zagraża i możemy iść dalej w swoim życiu. Wtedy czujemy wewnętrznie, że taka złość jest związana z pewnym rozwojem. Tak jak powiedzieliśmy wcześniej, czemuś służy. Być może ochronie naszych wewnętrznych granic, być może ochronie jakiegoś zdarzenia, które z nami jest związane, a które musi iść do przodu, a ktoś w jakiś sposób zakłóca jego porządek. I po tej reakcji my możemy przejść dalej do realizacji swoich celów. Taka złość wydaje się być siłą konstruktywną, siłą napędzającą. Bardzo często jest tak, że wtedy, kiedy czujemy, że obroniliśmy coś swojego, czujemy się z tym dużo lepiej. Czujemy takie też wewnętrzne sprawstwo do sytuacji, których nas otaczają. Więc wiąże się to z pewnym rozwojem. Ze złością związana jest często też agresja. I to, w jaki sposób przedstawia się w mediach chociażby, albo to, jak pokazuje się tą agresję wtedy, kiedy urasta już do niebotycznych rozmiarów i jest naprawdę zagrażająca, to być może dlatego też nie doceniamy tego, że agresja związana jest z rozwojem. Przecież tak naprawdę na różnych poziomach musimy walczyć o to, co chcemy, o to, co dla nas istotne, ale nie eskaluje to do wymiarów wybuchu jądrowego, który już wtedy jest zagrażający. Natomiast bardzo ciekawą rzeczą jest to, że przeciwieństwem agresji jest regresja. Więc pozbawienie siebie takiej zdrowej złości wtedy, kiedy czujemy, że coś jest dla nas niekomfortowe, zagrażające, jest też w pewnym stopniu rezygnacją ze swojego rozwoju. Więc jeśli reagujemy złością, ale ta złość nas nie trzyma i ta złość dotyczy pewnych konkretnych sytuacji i my możemy funkcjonować dalej, nie trzymając tego w sercu, to taka złość ma wartość rozwojową.
Ale dzisiaj też więcej o takiej złości, która trzyma nas w punkcie. Mają Państwo tak z niektórymi rzeczami, że do kogoś żywimy tak ogromną nienawiść, że jak tylko go widzimy, to cały czas myślimy w swoim wnętrzu, jak zareagować na to, co związane z tą osobą, jak go rozegrać w cudzysłowie, jak pokazać mu, jak bardzo go nie znosimy. Że widzimy go w jakiejś odległości, a już coś w nas narasta, mimo tego, że być może sytuacja związana z tą osobą, która budziła w nas takie negatywne emocje, miała miejsce 10, 15, 20 lat temu. Czyli co z tą złością, która nas trzyma cały czas? I tak jak mówiliśmy w porównaniu do tej wcześniejszej emanacji złości, tamta popycha nas do przodu, a ta trzyma nas w miejscu. Skąd to się bierze? O co tutaj chodzi? Jak być może się z tym pożegnać? Gdy zastanowimy się dokładnie nad tym, kiedy pielęgnujemy złość do kogoś cały czas i mówimy nie wybaczę, to tak naprawdę z jednej strony tak bardzo go nie znosimy, że najchętniej wysłalibyśmy go na inną orbitę. Ale z drugiej strony to myślenie sprawia, że my jesteśmy cały czas z nim połączeni dwa razy bardziej niż z tymi, do których mamy dobre emocje. On zajmuje naszą przestrzeń. Więc tak naprawdę na własne życzenie nie chcemy się rozwijać, myśląc i pielęgnując to, co stało się kiedyś. Więc taka złość, która trzyma nas bardzo mocno, może pochodzić z dwóch źródeł. Może jest ich więcej, ale my o tych dwóch źródłach chcielibyśmy dzisiaj opowiedzieć. Więc pierwszym źródłem jest być może to, co stało się już kiedyś. Więc jeśli obserwujemy nadmierną naszą reakcję na rzeczy, które wiążą się z rzeczywistością, być może jesteśmy nadmiernie źli na kogoś, kto tak naprawdę, kiedy przyjrzymy się bliżej sytuacji, albo ktoś przyjrzałby się jej z boku, to tak naprawdę jest obcy dla nas zupełnie. Być może czasami nie rozumiemy, czemu ktoś nas denerwuje. My patrzymy na niego i nie możemy na niego patrzeć. Albo coś w nas się odpala.
Więc Bert Hellinger miał też taką obserwację, że jeśli my reagujemy na coś niewspółmiernie, to być może coś takiego już się zdarzyło. To już się zdarzyło. Dotyczyło i dotyczy, ponieważ ta zasada ma cały czas odniesienie do rzeczywistości przeszłych pokoleń. Być może tam rozegrała się jakaś sytuacja między jakimiś osobami, w której jedna względem drugiej żywiła ogromną złość. I to mocno nas pociąga. Miałem kiedyś ustawienie, gdzie fizycznie ta złość przejawiała się w zaciśniętej pięści człowieka, który pracował ze mną wtedy. Złość, która pochodziła z wcześniejszych pokoleń. Mężczyźni w tamtej rodzinie byli na siebie tak źli o pewne zdarzenie, które miało tam miejsce, że jeden z nich był gotowy cały czas mieć zaciśnięte pięści. I ta energia przeszła przez jedno pokolenie, ponieważ tam nikt jej nie szanował. Tam musiała być jakąś tajemnicą. Potem rodzi się ktoś i czuje tą energię złości w sobie. Tą energię niezałatwionej sprawy. Więc jeśli mamy nawet nieprzyjemność, jeśli jesteśmy pociągani do tego, żeby pielęgnować złość na kogoś, jeśli ta złość w nas wzbiera, jeśli tej złości na co dzień mamy mnóstwo w sobie, jest ona nieadekwatna, że można odpalić nas jak zapałkę za każdym razem, to być może to przychodzi skądś. Być może, tak jak mówił Bert Hellinger, to już się wydarzyło. Jeśli czujemy, że musimy cały czas złością bronić się, więc z automatu w konfrontacji nie jesteśmy rozważający albo zastanawiający się, albo dochodzący do rozwiązań, ale od razu źli i agresywni, to być może coś takiego już wcześniej się wydarzyło. Ustawienia systemowe świetnie pokazują to w obrazie, jaki dzieje się w przestrzeni. My mamy swoją złość, z którą sobie nie radzimy, ustawiamy ją i często widzimy, że ta złość patrzy na jakieś konkretne wydarzenie albo patrzy na kogoś, kto jest coś winny dla systemu. A my, pociągani przez to, chcemy to ofiarować. Dlatego jesteśmy permanentnie źli na coś, na kogoś, na sytuację, na wszystko dookoła.
Z jednej strony chcemy spokoju, a z drugiej strony to pociąga nas tak mocno, że zwyczajnie musimy być źli. Z miłości naszej do czegoś, co zostało niezałatwione. Z szacunku naszego wewnętrznego, który jest gdzieś głęboko dla tamtej sprawy i mówimy, ja to na światło dzienne w jakiś sposób wyciągnę swoją złością. Będę zły dla ciebie, dziadku, dla ciebie, mamo. Często ta złość, która dotyczy złości na przeciwną płeć, bardzo mocno sugeruje, że tam w rodzinie stało się coś, gdzie być może mężczyźni byli bardzo źli na kobiety. I rodzi się kobieta, która nie doświadcza złości, ale nie wie, dlaczego nienawidzi mężczyzn. I ona mówi głęboko w swoim sercu: dla ciebie, mamo, zemszczę się na nich wszystkich, a mój partner nie będzie miał ze mną łatwo. Więc ta złość może pochodzić z wcześniejszych pokoleń. Ale często też jest tak, że ona zamyka się w obrębie tych ludzi, którzy żyją aktualnie. Więc mamy pierwszą dynamikę, o której powiedzieliśmy, czyli to już kiedyś się zdarzyło. Dlatego jestem tak bardzo o to zły i tak bardzo jestem o to zła. I druga bardzo ciekawa dynamika, o której też mówił Bert Hellinger, która jest bardzo odkrywcza moim zdaniem, bo pokazuje, że dużo w nas jest tutaj do pracy, więc z jednej strony wzbudza w nas odpowiedzialność, a z drugiej strony pokazuje, że możemy coś z nią zrobić, więc daje nam poczucie sprawstwa. Ta dynamika wyraża się w zdaniu: co jestem ci winien, że jestem na ciebie aż tak zły. Proszę wyobrazić sobie jakąś sytuację, w której państwo są na kogoś źli. Państwo stawiają go przed swoimi oczami i próbują państwo wypowiedzieć do niego to zdanie. To może być mąż, to może być kolega z pracy, to może być ktoś, kogo spotykamy i kto kiedyś być może nam wyrządził jakąś krzywdę, a my dalej mamy do niego złość. Co jestem ci winien, że jestem na ciebie aż tak bardzo zły? Co jestem ci winien, że jestem na ciebie wściekły?
Co jesteśmy często winni tym ludziom? Jak Państwo myślą? Często jesteśmy im winni prawdę. I jesteśmy źli na nich, bo łatwiej się na nich złościć niż na siebie, że nie mówimy im prawdy o tym, co myślimy o tym, co się stało, albo o relacji, która nas dotyczy. Gdybyśmy powiedzieli do kogoś takiego, i proszę sprawdzać to w swoim sercu, jestem zły na ciebie, ponieważ chcę powiedzieć coś trudnego, a z jakichś względów nie mogę tego zrobić. Zobaczmy, jak złość staje się mniejsza. A z drugiej strony doceńmy ją, bo ona wypycha nas cały czas do prawdy. Więc jeżeli mamy jakąś bardzo istotną sprawę do załatwienia, ale o niej nie mówimy i naraz pojawia się coś takiego, że jesteśmy bardzo źli wobec kogoś, którego ta sprawa dotyczy. Załóżmy, że ktoś permanentnie spóźnia się na umówione z nami spotkania, ale jego status społeczny, być może jego pozycja w firmie, w której pracujemy, jest dużo wyższa od naszej i nie powinniśmy się o to do niego czepiać. Ale czujemy, że w ten sposób pokazuje nam jakiś brak szacunku. Więc dzieje się tak pierwszy, drugi, trzeci raz, a my czujemy, że jesteśmy na niego coraz bardziej źli. Dlaczego? Ponieważ nic nie zrobiliśmy z prawdą, która w taki, a nie inny sposób na nas oddziałuje. Dlatego jesteśmy na niego źli. Być może w naszych relacjach jest coś, co mocno nas frustruje, ale z jakichś powodów nie mówimy o tym partnerowi. Nie mówimy, słuchaj, jest tak i tak. I to mnie zwyczajnie złości. Być może jest tak, że boimy się odrzucenia, że kiedy powiemy, o co tak naprawdę nam chodzi. Może kiedy zaczniemy walczyć trochę o swoją część w tym związku, to partner nas odrzuci i być może dlatego nie mówimy.
Ale to cały czas sprawia, że my osobiście czujemy, że czegoś nam brakuje. Czujemy, że nie chcemy walczyć o to, albo wziąć po prostu tego, co nam się należy. Ale to na jakimś poziomie nas rani. I teraz łatwiej być złym na partnera, niż stanąć oko w oko z tym, co nas powstrzymuje. Więc często jesteśmy tym ludziom winni po prostu prawdę. Zwyczajnie. Słuchaj, nie powinieneś tak robić. Albo gdy tak robisz, to ja odczuwam to i to. Albo we mnie budzi to bardzo negatywne odczucia. Albo jak tak robisz, to ja sobie myślę, że jest tak i tak. Zrób coś z tym, bo mi po prostu się to nie podoba. Wtedy nie musielibyśmy trzymać w sobie złości. Natomiast zdaję sobie sprawę, że czasami schematy, które nas trzymają, bardzo mocno powstrzymują nas przed tym, żebyśmy mówili prawdę. Ponieważ często w domu rodzinnym nie mówiono prawdy. Zwyczajnie nie mówiono prawdy. Drodzy Państwo, odkąd mam dziecko, wiele rzeczy mnie zaskakuje i zaskakiwało. Ale są takie rzeczy, które zaskakują mnie w sposób niezwykły. Jedną z tych rzeczy jest to, że w wychowaniu, w tym, co mówi się do dziecka, notorycznie się je kłamie. Nie wiem, czy też zwróciliście Państwo na to uwagę, ale żeby było łatwiej, to dziecko słyszy notoryczne kłamstwa o rzeczywistości, o świecie, o aktualnej sytuacji. Czujecie to Państwo? To kusi, bo wtedy jest dużo łatwiej. Ale potem w związkach my robimy podobnie. W relacjach my robimy podobnie. W pracy robimy podobnie. Myślimy sobie, będzie łatwiej, uniknę konfliktu, ale nie powiem prawdy. Potem z tą prawdą jeszcze trzeba byłoby coś zrobić. Więc jeśli jesteśmy na kogoś źli, to bardzo często jest tak, że jesteśmy mu coś winni. Tym czymś jest bardzo często prawda. Ale druga rzecz, którą bardzo często jesteśmy winni tym ludziom, to szacunek. Często jesteśmy na przykład źli na partnera, nie wiedzy i nie wiemy dlaczego. Często jesteśmy źli na niego o jego wcześniejszego partnera albo o jego wcześniejszych partnerów.
Dlaczego tak jest? I co tutaj uzdrawia? Uzdrawia tutaj szacunek. Jesteśmy winni im szacunku. Brak tego szacunku może osłabiać nasz związek z aktualnym partnerem. Powodować, że czujemy, że w nim się jeszcze nie rozwijamy tak, jak moglibyśmy to zrobić. Więc często tym ludziom należy się szacunek. Kiedy mamy do czynienia, załóżmy taką sytuację, że jesteśmy w związku, ktoś miał wcześniejszego partnera i my czujemy ogromną złość na partnera, a tak naprawdę często jesteśmy zazdrośni o to, co było wcześniej. W jaki sposób dążyć tu do pojednania i poradzić sobie ze swoją złością? To może zamykać się w takich słowach kierowanych do wcześniejszych partnerów, naszego aktualnego partnera. Dziękuję, że zrobiliście mi miejsce. My często chcemy być pierwsi, najważniejsi, najcudowniejsi. To często przekłada się na działanie, kiedy my próbujemy podświadomie zrobić coś lepiej niż wcześniej było. Te wszystkie próby są komiczne, są jakąś karykaturą, odsuwają nas od nas. Niczemu to nie służy, są pełne napięcia. Ale kiedy popatrzymy na tych, do których powinniśmy mieć szacunek, ale to złość i zazdrość może nas od tego odciąga i powiemy: dziękuję, dzięki temu, że ty się wycofałeś, wycofałaś, ja mogę mieć swojego partnera. Szanuję to, co było między wami i szanuję to, co razem tworzyliście. Ale teraz ja jestem jego partnerką. Jeśli mają panie, zwracam się często w rodzaju żeńskim, ponieważ większość odbiorców, znakomitą większością odbiorców moich treści są właśnie kobiety. Jeżeli wy, panie, czujecie złość na wcześniejsze partnerki waszego obecnego partnera, być może na wcześniejszą żonę waszego obecnego męża, to warto zadać sobie pytanie skierowane do tamtej kobiety. Co ja jeszcze jestem ci winna, że jestem na ciebie tak potwornie zła? Najchętniej wgniotłabym cię w ziemię. Czasami w ustawieniach widać to. Widać to, jak mocno czasami prowadzone są panie w tych swoich aktualnych związkach pewną zazdrością, pewną złością na partnera. Co ja jeszcze jestem ci winna? A tym czymś bardzo często jest szacunek. Dziękuję, że mogę teraz mieć go dla siebie. Dziękuję, że przez to, że się wycofałaś, ja mogę mieć go dla siebie. Szanuję to, co było wcześniej. I jednocześnie nie jest to moją sprawą. Wtedy ta złość, ta nienaturalna złość, zbyt duża złość, ona ustępuje miejsca dla spokoju i dla konstruktywnego tworzenia związku. Drodzy Państwo, powiedzieliśmy dzisiaj o takiej złości, która wypycha nas do działania, która potrafi zostać w miejscu, w którym została zapoczątkowana, tam zostać załatwiona, ona się nie rozlewa. Powiedzieliśmy też o takich złościach, które zalewają nas, naszą rzeczywistość, nasze jestestwo, które nas prowadzą i tylko te złości. I powiedzieliśmy o ciekawych dynamikach w ustawieniach systemowych, które rozwiązują trochę to, co my myślimy w głowie o złości. Więc pierwsza dynamika to już kiedyś się zdarzyło. I szukamy tutaj, za jaką złość my chcemy dzisiaj płacić i jaka złość miała miejsce we wcześniejszych pokoleniach. I druga dynamika, która ma też coś wspólnego z tą pierwszą. Co ja jestem ci winien, że jestem tak na ciebie zły. I tym czymś bardzo często jest prawda, i tym czymś bardzo często jest szacunek. Na ustawieniach systemowych można zobaczyć swoją złość, jak ona wygląda. Można zobaczyć, gdzie ona patrzy. I można spróbować szanować to, z czym ona jest związana. Wtedy bardzo często odchodzi, a tak naprawdę wycofuje się na miejsce, które jest z nią związane i które popycha nas do konstruktywnych działań. Drodzy Państwo, konstruktywnej złości na dzisiaj. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Bardzo cieszę się, że mogłem do Państwa mówić. Na końcu jeszcze krótko chcę przypomnieć o warsztacie w Tarnowie, 9 marzec, godzina 10. O miejscu powiem niebawem. Bardzo dziękuję za czas, który mogę z Państwem spędzać. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia.